7i. Problem jest taki, że spadł i niestety wyświetlacz jest zbity i wylane. Cała wymiana nie jest taka prosta, ponieważ jak już ściągniemy tekiel, rozkręcimy te plastiki, najgorsza rzecz jest bateria. Niestety baterię trzeba podgrzewać. Cały trik, że taśma, która jest tutaj ta, no niestety ta taśma jest pod baterią. W nowszych modelach jak Redmi są taśmy w Samsungach, są taśmy z góry. Mimo że to jest nowy telefon, nowy, nie nowy, z 2 lat, 2021, no ma 2 lata. Taśma jest od spodu, czyli musimy wyciągnąć baterię. I teraz jest tak, mówię, zawsze jest ryzyko, że mimo że się grzeje, można baterię przedziurawić. I dlatego każdy się pyta, ile tam wymiana. Średnio tak biorą stówkę za wymianę i każdy mówi, no ale czemu tak drogo? Ale tak, każdy mówi drogo, no to niech ktoś sobie spróbuje. Przykładzie można to otwierać, baterię można rozklejać. No i zdarzyć się może, że bateria szczeli. Taka bateria kosztuje 60 zł. I co wtedy? Klient mówi, no ale ja baterii nie dał do wymiany. I niestety baterię trzeba kupić, także wszystko trzeba bardzo pomalutku, delikatnie nagrzewać. Dlatego taka wymiana kosztuje czy tam 100 zł, czy ile. No ale ktoś mówi, no tak, ale no oglądam na filmiku 7 minut. No powiem tak, na filmiku to jest wszystko pięknie, ładnie skracane. A cała rzeczywistość wygląda całkiem inaczej. Trzeba czekać, żeby baterię nagrzać, żeby to odkleić z powrotem. Nie jest tak, jak żaden pokazuje na filmiku, że pach, pach, taśma i już wyświetlacz. To nie tak. Wyświetlacz jak się już nawet przyklei. Bierze się takie gumki, gdzieś tutaj je miałem. Bierze się takie gumki. Najpierw trzeba klejem bardzo szybko, to 3 minut, bo później klej niestety, ale robi się twardy. Druga rzecz, trzeba mieć klej, bo kleju nie ma w komplecie. Klej to my mamy różne te kleje. Albo taki, albo taki. Z tymi klejami jest taki dziwny myk. Nie wiem czemu, mimo że kleje są zakręcone, no niestety klej sechną. Kupi się nawet tam 150 mini, 15 gramów. Niestety 2-3 wyświetlacze i resztę nie chce iść i trzeba kupować nowe kleje. Następna rzecz, jak już się to wszystko przyklei, no trzeba Dopiero wtedy wszystko poskręcać. Dlatego to schodzi trochę długo i jak już się nawet wszystko przyklei, później trzeba acetanol. My mamy taki acetanol. Trzeba wszystko ładnie umyć. Jak się umyje klej, to wtedy dopiero się zakłada. Także my bierzemy się za gorszą robotę, czyli będziemy odklejać baterię. Jak już baterię mamy wyciągnięte, tyle jest taka ważna rzecz, bo <clears throat> dużo osób myśli, pytam się, jaki model, no to mówię, dobra, to jest Motorola E7. No tak, ale w tym przypadku się dzieli na parę wersji. Chodzi o to, że w tym modelu są montowane wyświetlacze wyglądające na wszystkie takie same, ale niestety takie same nie są. Ważna rzecz jest, żeby sprawdzić albo na pudełku, jaki jest tam numer seryjny, a jak nie, najlepiej jest tak, żeby wyciągnąć baterię i znaleźć taki numer. I numer musi być taki sam. Bo niestety miałem przypadki takie, że właściciele kupili baterię i kupili wyświetlacz, ale niestety sami zamontowali. No i gadali, że nie działa. Owszem, na pewno nie działa, dlatego że nie było to tego modelu. Także ja mam numer i będę szukał taki sam. Już wyświetlacz cały wymieniony. Wszystko działa poprawnie, no i tyle. Telefon działa.